Szykuje nam się w Rawie Mazowieckiej niestety podwyżka za odbiór odpadów komunalnych. Czym jest ona spowodowana?
Tak jak pani powiedziała, niestety szykuje się podwyżka. Przygotowałem już taki projekt uchwały, przedstawiłem, przekazałem do radnych Rady Miasta i na najbliższej sesji ten temat będzie poruszany. Czym jest to spowodowane? Przede wszystkim zmianami przepisów. Zostały wprowadzone opłaty, podwyższone opłaty za korzystanie ze środowiska, tak zwana opłata marszałkowska, która w ciągu ostatnich 2 lat z 170 zł za tonę odpadów wzrosła do 270 zł za tę tonę. Licząc, tak szybko kalkulując, miasto średnio generuje około 444 ton odpadów. Dzieląc to na liczbę mieszkańców, to sama opłata ta marszałkowska, o której wspomniałem, generuje podwyżkę o 3 zł na osobę miesięcznie. Więc to jest taki najważniejszy czynnik wpływający na cenę odpadów. Kolejne czynniki to chociażby podwyższona pensja minimalna, podwyższone wynagrodzenia, które muszą być wypłacane przez firmy obsługujące odpady. Tu mamy na myśli firmę zbierającą, dowożącą odpady, no i oczywiście nasze ZGO, zakład, który przetwarza te odpady. Pracownikom należy płacić więcej, bo tak jak wspomniałem, podwyższone zostało najniższe wynagrodzenie. Wzrosła cena paliwa, wzrosła cena energii elektrycznej, wzrosły również inne wymagania, które zostały nałożone na zakłady przetwórstwa odpadów, bo obowiązkowo został wprowadzony monitoring i różnego rodzaju raportowanie. To wszystko generuje dodatkowe koszty.
Brzmi to przerażająco. Bardzo dużo podwyżek, które generują podwyżkę odbioru odpadów. Z jak dużą podwyżką w takim razie muszą liczyć się mieszkańcy?
Jeśli byśmy mówili o procentowej podwyżce, to w moim projekcie uchwały to jest dość sporo. Natomiast No, cały sukces Rawy tkwi w tym, że mamy własny zakład przetwórstwa odpadów. Jest to spółka ZGO Akwarium i tu możemy delikatnie wpływać na wysokość tej ceny.
Czyli jeszcze o konkretnej kwocie podwyżki nie możemy powiedzieć.
Nie, jeszcze konkretnie nie chciałbym powiedzieć, bo taką decyzję ostateczną podejmą radni na sesji, która będzie 4 marca. Natomiast no, trzeba uwzględnić te wszystkie elementy cenotwórcze.
Czyli to nie jest tak, że po prostu Urząd Miasta wymyślił sobie, mamy pandemię, mamy niższe dochody w budżecie, podnosimy sobie tę opłatę za odbiór odpadów.
Absolutnie nie jest tak, nawet tak nie może być, ponieważ jest zasada, że zanieczyszczający płaci, więc wszyscy mieszkańcy, którzy produkują odpady, muszą zapłacić za odbiór i zagospodarowanie tych odpadów. I system ma się bilansować. Miasto nie może ani dokładać do tego systemu odbioru i zagospodarowania odpadów, ani nie może również na tym zarabiać. Po prostu liczymy, kalkulujemy, ile nas to kosztuje, dzielimy na ilość miesięcy, ilość osób, które w Rawie mieszkają, które zadeklarowały dostarczanie odpadów i wychodzi nam stawka.
Jak Rawa Mazowiecka plasuje się wśród miast okolicznych, jeżeli chodzi o te stawki, o wysokość tych stawek?
W tej chwili wśród okolicznych gmin jesteśmy gminą, miastem najtańszym, jeśli chodzi o odbiór odpadów, o stawki za odbiór odpadów. Natomiast po podwyżce, jeśli zostanie zaakceptowana przez radnych w wysokości, którą zaproponuję w projekcie uchwały, również będziemy jedną z tych gmin, w których są najniższe ceny odpadów. I tak jak powiedziałem, cały sukces tkwi w tym, że mamy własne składowisko odpadów.
Nie mamy wyboru. Musimy segregować odpady.
Przede wszystkim trzeba to podkreślić, że od 1 stycznia bieżącego roku już nie mamy wyboru jako mieszkańcy, nie mamy wyboru, czy segregujemy śmieci, czy nie segregujemy. Musimy wszystkie odpady segregować. I ta stawka, którą tutaj, która zostanie przyjęta na sesji 4 marca, będzie dotyczyła odpadów właśnie segregowanych. Natomiast warto podkreślić, że przepisy, które obowiązują, wprowadzają również kary za niesegregowanie. Te kary mają być, oczywiście też ustala wysokość tej opłaty karnej Rada Miasta w tej uchwale, o której wspominałem. Może być w wysokości od jednokrotności do czterokrotności tej opłaty podstawowej. W naszym przypadku zaproponowałem, żeby to była trzykrotność opłaty podstawowej. Niestety nie mamy wyboru, musimy segregować odpady, musimy również mobilizować się do segregowania. Musimy osiągnąć, gminy muszą osiągnąć również odpowiedni wskaźnik recyklingu. Jeśli nie osiągniemy tego wskaźnika, a w tym roku jest to 50%, to gminy też będą płaciły kary za nieosiągnięcie wskaźnika recyklingu.
Czy taka kara również przełoży się na podniesienie opłaty dla mieszkańców?
Oczywiście jak najbardziej taka kara też może przełożyć się na opłaty mieszkańców, no bo przecież od mieszkańców zależy, ile tych odpadów zostanie wysegregowanych i przekazanych do ponownego przetworzenia.
Wiemy już, że uchwała zostanie przegłosowana przez radnych Rady Miasta 4 marca. Od kiedy mamy spodziewać się podwyżek?
Najprawdopodobniej te podwyżki wejdą od 1 kwietnia. Oczywiście jest to prawo miejscowe, więc musi być ta uchwała musi zostać wcześniej opublikowana w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego. Myślę, że biorąc pod uwagę, że 4 marca jest sesja, myślę, że do końca marca zostanie ta uchwała opublikowana.